Chciałem zobaczyć, czy audyt jest czymś, w czym mogę odnaleźć siebie w przyszłości. O rety. <laughs>
Jak wygląda audyt? Jakie są obowiązki? Czego w ogóle można się spodziewać?
Dowiedzieliśmy się parę takich ciekawostek, o których nie mieliśmy zielonego pojęcia. Bezpośredniość i otwartość prowadzących byli świetni.
Bardzo doświadczeni ludzie, profesjonalnym podejściem, co zrobiło na mnie od początku duże wrażenie.
Warsztaty wyróżniają się tym, że są przede wszystkim bardzo praktyczne. Case study polegało na przeprowadzeniu badania dużej spółki w czasie rzeczywistym z pomocą menadżerów Deloitte.
To super okazja, żeby porozmawiać z praktykami biznesu, którzy są w stanie opowiadać super ciekawe przykłady z życia. Po Akademii otwiera się mnóstwo możliwości, jeżeli ktoś tylko chce z nich skorzystać.
Networking z zespołem Deloitte.
Korzyści w postaci wpisu w CV, certyfikatu uczestnictwa, bądź nawet praktyk i możliwości pracy. Nie przeoczcie terminów, bo ja niemalże to zrobiłam, także taka dobra rada.